Tam ktoś do ciebie.
Co robi w moim ogródku? No powiedz tak.
Co ci kurwa robi w moim ogródku? Tam ktoś do ciebie.
<laughs> Gdzie?
Tam ktoś do ciebie. No tam.
O ty!
Znalazłem klucz. O ty kur...
<laughs> Siemano, witam bardzo serdecznie w pierwszym odcineczku z Robloxa. Nie wiem, czemu ja to mówię, ale nieważne. Jeśli jest Damido.
Cześć.
Co to kurwa za krokodyl? O, przekonałem już mniejsza. Co to jest? Co to jest?
Jaki mały ciul.
Ej, zobaczcie. Dobra, czemu gramy w Robloxa? Nie wiem, próbujemy coś innego nagrywać ogólnie, bo DBD już powoli może się nudzić. Będzie DBD, ale poza DBD...
Jak wyjdzie nowy chapter.
Tak, poza DBD będzie w ogóle Roblox jakiś tam, nie wiem, Fortnite, zobaczymy.
Fortnite, małpa.
Bo pewnie Fortnite się pojawi na kanale, jak to oglądacie, dobra. Znalazłem jakiś horror. Nie wiem, co to jest w ogóle za horror, ale horrory są bardzo fajne na Robloxie, z tego co graliśmy parę, no i...
Tu szybko, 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 szybko.
Było dobrze! Skakuj do celi. Dobra. No i co, lecimy z tym koksem. Jeśli się spodoba, to oczywiście standardowa łapka w górę, sub.
Teleportacja.
Z dzwonem, no i tyle, nie? Lecimy. Nie będę się reklamował, lecimy.
Bicie na Instagrama.
Ta, nie no.
O.
Jeszcze nie. O kurde.
Aha, ciągle mam serduszko. Ale jestem wolny.
<laughs> Gramy w tego Mario, nie?
Gdzie?
Z serduszkami.
Yahoo!
<laughs>
No kurwa. Już coś jebło.
To było bardzo ciekawe, nie? Dobra, widzowie, no co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć?
Dobra, gdzie my chcemy iść?
Graliśmy taki horror poza nagrywkami, taką perełkę, co się zesraliśmy parę razy.
Chodź tutaj może.
Co to jest?
No kurwa.
A to nie co chyba.
To ja chcę iść.
<laughs>
Nikola jebana.
Dobra, jakaś tu piątka leży.
O. Mam klucz. Tu już czwórka leży.
4 piątki na 3.
A tu czwórka.
Ej, maska Legiona, zobaczcie widzowie. Zobacz.
A też chcę zobaczyć gdzie.
Na górze. Taka lekko podobna, nie mówię, że bardzo.
Po wylewie.
No.
Mam srebrny klucz. Ej.
Dobra.
Chodź do następnych domków. Kurwa.
I ogólnie polecam japońskich horrorów. Nie wiem, czy to jest japoński czy nie, ale graliśmy parę japońskich, to się obsraliśmy i wyszliśmy.
Dobra.
Ale nieważne. Mam nadzieję, że nie będę pizdar.
Mam srebrny klucz.
O, oni. No widzicie, po co mam grać DBD, skoro mamy tak. Legiona po wylewie, o niego mamy. <laughs> Po co mam grać DBD? No widzowie, jedynkę.
1, 4, 5, 1.
Dobra. Nie wiem, czy nie jest gra za cicho.
Ale gdzie my ten
Więc trochę podgłośnie. Też mam podgłośnie tutaj, nie wiem, czy to tutaj w mikserze, czekajcie chwilę. Dobra, już jestem.
Cyk. Więc zobaczymy, jak się sprawdzi ogólnie Roblox i jeśli chcecie, możemy zrobić z tego drugi chapter też. Bo są, o, no to są trzy, to możemy zrobić drugi, trzeci.
Bo są trzy.
W tym odcinku wydaje mi się, że pierwszy, bo no nie wiem, zobaczymy.
No, tu jest lampka, czyli idziemy za lampkami.
Zapowiada się ta gra fajnie nawet, bym powiedział.
O kurwa. Czekaj, jedynka była czerwona.
4, 5, 1. Jedynka czerwona, zielona była czwórka chyba.
Ale poczekaj. I fioletowa była piątka, ale nie mamy żółtego.
Czekaj, idę cofnąć, czekaj, idę cofnąć. I czekaj, ja cofnę, zostań tu.
Gdzie jest żółta sraka? Czekaj, idę z tobą.
<laughs> W kiblu.
<laughs> Idę z tobą.
Nie, no nie piszcie teraz do mnie, no.
Chodź.
Sorry za meskę, nie? Dobra. Idziemy tutaj, cyk.
Fioletowa jest czwórka.
A to pomyliłem, no. Jedynka na pewno jest czerwona, to jest na 100%, czekaj.
Tak, to jest na pewno.
Tam jest jedynka, to nie idziemy tam.
Tam na górze co jest?
Gdzie my ominęliśmy to?
Piątka jest żółta. A ty co? Gdzie jesteś?
Co to było?
Gdzie jesteś?
Co to było do kurwy jasnej?
Gdzie cię wciągło?
<laughs> To mnie nie ciągło, a co to było za dźwięk?
O kurwa, jebło jak babka w Nie, nic nie ma, nawet babka.
Nie, ja pierdolę tą grę. Coś jebło fest. Nie wiem, czy to było, widzowie, w grze. Raczej tak.
Gdzie jest... Ej, mamy trzy kolory.
No właśnie widzę, ja nie wiem, co z nim zrobić, nie? Czekaj, no.
Czekaj. <clears throat>
Reasumując.
Mamy tak. Jeden. Co było zielone?
Dwójka. Ej, tu szóstka jest.
Jaka?
Ukryta. Ja.
Szóstka zielona.
Czyli tak, jedynka czerwona.
Nie, kurwa, wyczyść. 1, 6, 4, 5.
Czerwone. 6, zielone.
5, 4 czy 4, 5?
Piątka, czwórka jest fioletowa.
1, 6, 5, 4.
Dobra.
Ja jest. O. No, znowu oni po wylewie.
Czytaj.
Dasz mi przeczytać, kurwa. Ja cię jebać.
Mhm. Wiesz co? To jest ogród.
Garden. A tu co jest?
Co w moim ogródku?
O ty! Fabian,
O kurwa! Dobra! <laughs>
Fabian, bo tam ktoś do ciebie. Tam ktoś do ciebie.
Co w moim ogródku? No powiedz tak.
Co ty kurwa robisz w moim ogródku?
<laughs>
Tam ktoś do ciebie.
Co ty kurwa robisz w moim ogródku? Słucham?
Tam ktoś do ciebie.
Gdzie?
No tam.
O ty kurwa! Śmieci bez zębów, kurwa. Sorry, tak reaguję przeklinając, ale ja tak mam. Jak czegoś się boję, nie?
Ty, czekaj, bo tu jest dziura. Znaczy ślepy zaułek.
Ja mogę biegać, nie zauważyłem.
O. A, fioletowy klucz S. Tam niebieski.
Jest bardzo ładna pogoda. Jesteś pieskiem.
Śpiwory. No i czarny to był. O ty kurwa.
<laughs> Puściłem za kłódkę się.
<laughs> Chyba sarpia zatakła.
Dobra, chodź.
Dobra. Wkurwa ta dziwka w masce, nie?
Dobra, prawo czy lewo? Co to było?
Nie, pierdol się!
<laughs> Też tak myślę.
Nie, <laughs> wyjebana. Idziemy tam?
Dobra, chodź.
Czekaj. Ej, jakiś klucz mam.
Jaki?
Zielony.
Też mam.
Mam ci wyjebać kły? <laughs> Aha, czemu jesteś kabambikiem z tego? Co jest? Ej, co jest?
Co? Nie jestem.
No. U mnie jesteś nubikiem z Robloxa podstawowym.
Ty jesteś Bambik.
Aha, bo ona po prostu zabija.
No.
Zajebiste. To byliśmy to czy nie?
Co? Kurwa. Chodź do poczekalni.
No u mnie masz podstawowego skina, jaki ja ci mam skina?
Normalnego.
No to u mnie masz podstawowego skina.
No to gram podstawowym.
<laughs>
Ja pierdolę, kolejny labirynt.
Więc mówię, jak chcecie więcej horroru... Kurwa, Vinci. Jak chcecie więcej horrorów, to piszcie komentarze.
O kurwa. O.
<laughs> Będzie bardzo mi miło i tyle. Znowu ta maska. Ja nie mogę, no nie wiem. Co to jest?
Słyszałeś krzany?
Ej, nie mów takie rzeczy, no ty jesteś jebnięty.
<laughs> No to ona tak słyszała.
No pik. No ale to...
Weź ją w dupę klepnij. <laughs> Weź jej klucz w dupę wsadź.
Latarkę?
<laughs> Chyba nie chciała latarki.
No ja widzę ogólnie to nie widzieliście, ale słuchawki wyjebałem prawie. <laughs> Przez okno. I nie wytrzymam zaraz. <laughs> Żebym do pokoju bił, widzowie. Zielonka. Gdzie? Kartus. Co ci jest?
Labirynt.
Zajebiście.
Mamy jej unikać, znaleźć.
Obróć tam się. Nie idź tam, bo mówię ci, nie idź tam.
Halo? Ciemna? Czekaj, co musimy znaleźć?
Biegnij, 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 biegnij. Chodź tu.
Stary, przeczytaj to.
Co?
Przeczytaj instrukcję obsługi. Przeczytałeś?
Znajdź cesarski ogród po prawej stronie.
Czyli tam. Czy musimy iść tam znaleźć?
Zapamiętaj wzór w cesarskim ogrodzie, no nieźle.
O, tu twoja babka chodzi.
Biegnij.
O, mam cesarski ogród. O kurwa, bo tu ta babka stoi. No chyba cię pojebało, że to mam zapamiętać.
Mam tu drzwi ogólnie. Już.
Czekaj, w dupie to mam, robię screena tego.
Ej, muszę pisywać tu, no, na kodzie.
Ja ci... A jaki masz kod?
No mam takie do klikania jakby, nie?
Okej, masz czarny.
Mam taki panel, nie? Podzielony na trzy kolumny i muszę klikać.
No.
Kliknę na niebiesko.
Okej, no to tak, klikasz lewy górny niebieski.
No.
Później przerwa masz czarna, później masz znowu niebieski.
No. Na górze.
I teraz tak, masz kolor, przerwa, kolor, przerwa.
Kolor, przerwa, kolor, przerwa. No.
No. I teraz na sam dół zjeżdżasz.
Ale od tego koloru ostatniego?
Tak. I na samym dole klikasz też.
No.
A few moments later.
Taki o, no.
No to... Kurde. Czekaj. No co robię czy nie? Ja nie wiem. Aha. Dobra.
Good.
Chodź. Powiedz, jak tam zejść?
Chuj wie, dojdę po trupach do celu. No, już poszłem w tunel. Zły. Pierdolaj.
Gonicie?
Mhm.
Zamknij to szybko, zamknij.
Nie.
E!
Sorry.
<laughs> Co za impostor pierdolony, no.
<laughs> Impostor został wyeliminowany.
Pajebłem babę na pas.
Kurwa, żeby tylko Tomasz Haj to mnie nie pierdolnął.
Reklama. Co to jest?
5, 1, 2.
Aha.
Alo, mogę wejść? O. Interakcja.
Kuchenka wyłącz. A kuchenka, gościu. Jaka kuchenka? Nie nerwuj mnie. Więc mówię, są jeszcze dwa chaptery, więc jak je chcecie, to zostawcie, nie wiem, ile chcecie łapek w sumie i nagramy z wami to sobie.
Dobra, chodź, idziemy stąd. 15 tysięcy.
<laughs> Ta, już. 30 tysięcy.
Tam trzeba iść.
Nie no.
Tu trzeba iść chyba.
Zobaczymy, jak się sprawdzi, nie? Oczywiście. No jak wam się spodoba, to i tak nagramy. Dobra, co to jest?
O kurwa. Ciemno jak w dupie u wiadomo u kogo.
Jakieś przejście. Słyszę ją.
Halo? O, piwnica gamera.
Ucieczko nie możesz.
Uciekaj. Aha. Ja nie mogę, no to chodź teraz. Dobra, gdzie idziemy?
Tu.
Czekaj. Ja pierdolę, czemu są labirynty same, no? Tu coś się świeci.
Gaś to, gaś to. Gaś to! No i starego zgasili mi.
Kurwa, brzydka! O, dziura w dupie, znaczy w ścianie. O, znalazłem klucz. O ty kur...
<laughs>
Stary, jestem zablokowany. Ona się zblokowała, jestem tak jakby w safe zone, co nie? Poszło już ode mnie?
Ta chyba.
Biegnij, biegnij, biegnij.
No, chodź tu. No, debilu!
No tu nie wejdzie, bo tu jest safe zone. Tak jakby. Chodź.
Gdzie to jest?
Kurwa. Tu, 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 tu. Nice! Dlaczego mi to robisz? Bo lubię. O, ale biało.
Nic z tego nie jest prawdziwe, no jest twórczynią tej fałszy... Ta? Patrz teraz.
Nie wiem, chińskie coś.
Ogólnie też mi napiszcie, czy chcecie, żebym dokończył taką grę jak Horror Spooky Jumpscares, bo miałem to robić i jak zobaczyłem tą maskę, to skojarzyło mi się to od razu z tym. Więc jak chcecie, żebym to dokończył tą serię, bo nie skończyłem jej, to komentarz zostawcie. I napiszcie, czy chcecie, czy nie. A my lecimy sobie dalej tutaj z...
Z horrorem, który jak na razie to jest S.
To jest jakiś japoński, nie?
No. Czekaj, co tu piszę?
Jakaś szkoła jest upośledzona, ty.
Ogrody... O, bo... Dobra, jednak nie będę tego czytał. Zobacz, jak kogo to jest ogród.
No nie, w dupie to mam, nie? Zareportuję ten tryb. Więc to...
Ukryj się w krzaku, gdy jest blisko, ok. <laughs> Cześć.
<laughs>
Krzak! Pro krzak team Fortnite. O! <laughs> Umyję dupę.
Czemu zobacz, skąd to leci? Nieźle.
O! <laughs> Bo ci zaraz światło zgaszę.
<laughs> Cześć.
Dobra, chodź.
<laughs>
No, już myślałem, że mnie przytuli, kurna. Nie klikaj tak tego.
Bo...
Babudowniczy. Kurwa, myślałem, że mnie gonisz, no to. Dobra, gdzie są te drzwi?
Jebany klucz czerwony. A gdzie ty jesteś? O, weszło mi do dupy. Znaczy na dupę. Paweł.
Co?
Gdzie jesteś?
Ja miałeś ten korytarz, poszedłem w drugą stronę w ogóle.
Kurwa wiem. Ja pier...
<laughs>
Nie! Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Co?
No szmata. Kurwa, gdzie tu jest jakieś wyjście? Tu. Chodź.
Są drzwi!
No, trzeba je znaleźć.
W ogóle chcieliśmy nagrać jeszcze horror FNAFa.
O, tu.
Ja pierdolę! Błagam!
O, ty kurwica.
Błagam! Ona ma jej dupy tutaj. Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? O, Witko.
To robisz sobie jaja?
Nie, tu jestem, do drzwi poszłem, tu. Niebieski, żółty, zielony, żółty. O kurwa, czy ja to muszę zapamiętać? Czej.
On sobie po prostu napisz, nie?
Już.
Dobra.
Teraz uciekamy do tamtych drzwi.
Byg, byg, co to jest?
No G, B, I, G. Green, blue i takie tam.
Yellow, blue.
Od kiedy blue jest na G?
Zresztą było B.
To jest G, B, I, G, I.
Aha. <laughs> Nieźle.
O. Interakcja. Zagraj. Green, blue, yellow, green, yellow. Esa.
A teraz?
No właśnie nie wiem.
Bo że ten chapter jest bardzo długi. Gdybyśmy mieli robić jeszcze drugi chapter, nie, to byśmy spędzili z godzinę. Bo odcinek ma chyba, ile ma, 20 minut już? Więc no, będzie dłuższy, ale no tyle trwa chapter, tak? Będziemy robić.
Dobra, ty, a gdzie jest teraz? Musimy wyjść, a gdzie jest wyjście z tego klucza?
No właśnie nie mam pojęcia. Ci powiem, że jesteś w dupie.
O kurwa! Do krzaka!
Mam karku 19.
Spierdalaj!
<laughs>
Nie! Paszą won mi stąd! No spizgaj! Dobra, no dalej.
Zajebiście biegnij dalej, no.
<laughs>
<laughs> No ja zdycham. <laughs> Jednak nie.
Musimy znaleźć klucz, znaczy drzwi do klucza, żeby otworzyć drzwi. Nie, tu stąd przyszliśmy.
Jestem blisko?
Stąd przyszliśmy. A chodź w tą stronę. A może tu coś trzeba? Nie, to jest tylko splash. Tu może sobie chuja popryskać wodą.
E!
Co?
<laughs>
Co? Nie powiedziałem nic rasistowskiego.
No to no nie mów.
Kurwa mać, gdzie jest? Jest tu tak ciemno. Ta latarka też gówno daje.
No poszło wąt, kurwa! Nie widzisz mnie!
O, ciebie tam muszę.
Higej jebany. Nara.
Ah. No. Znaczy, czekaj. Gdzie my musimy iść?
Trash key. <laughs> Śmietnikowy klucz. Śmietnika powstał.
Ale co?
No klucz.
O.
Menel przyszedł, zrobił z piwa klucz.
Uuuu. Nie mam nie. <laughs> To jak na kurwa.
Zajebać ci?
To jak na kurwa lewo, prawo, prawo, lewo. O ty kurwa. Ciemna ruro. Nie, tu nie ma. Mi się wydaje, że tam trzeba iść, Fabian.
Zajebistą porę wybraliśmy sobie.
Chodź!
Późno w chuj. Gdzie?
No tutaj.
Gdzie?
<laughs> Tam gdzie się w krzaku chowałem i tam masz później skręt w prawo. Chuj, nie tu. <gasps> Ty kurwa, ciemna ruro. O, dobra. Fabian!
Nie wiem, gdzie to jest. Zgubiłem się.
Kurwa, kaj ty się, gdzie ty się zgubił?
Na początku.
No myślisz, że jak będzie początek jest.
Nie.
Tutaj.
Gonimy czy nie? Aaaa.
Nie.
Dobra, w dupie z nią. Zaraz jej walę, kurde, łokiet tutaj będzie miała. Będzie miała 3 dychy na karku.
Dobra, chodź tu. No trzeba, bo tu uważaj, bo tu Monalisa jest. Chodź tu. Czekaj.
Są dwie!
Jedna.
Nie, faktycznie dwie. Trzeba tam jakoś wyminąć, stary.
Tu.
Jest za tobą.
Kurwa, nie!
Do krzaku, do krzaku, do krzaku, do krzaku, masz.
Nie! Damian!
Krzaki! Dalej tam, padzido.
Chodź.
Gdzie?
No skończyłem już.
O.
Skończyliśmy chyba.
Zajebiście.
Good ending, dobra.
Chapter. Jej!
Więc Jerry wyjebie.
To dopiero początek.
No właśnie. Więc jeśli chcecie kolejne chaptery, to piszcie komentarze.
Juhu!
My tą gierkę zapiszemy, żeby w razie czego nagrać znowu. Albo nawet jak będzie dobre sprawdzenie Robloxa. <laughs> Znaczy, jak dobrze Roblox się sprawdzi na kanale, to ten, nie? Ty chory jesteś jakiś?
Chcesz klucz?
Nie. Spider-Man? <laughs> Dobra, to już koniec?
Ale gra ładnie zrobiona.
No.
Tylko mogą być jumpscare jakieś.
Nie zaraz.
Jestem czerwony. No co, teraz kończ i wychodzimy.
Dobra, to kończymy ten odcinek. Znaczy co ja mówię. Dziękuję za oglądanie. <laughs> No i co, pożegnaj się. Dobra.
Arrivederci.
No, siemano.
I'm feeling alone.